Ponad osiemdziesiąt jeden milionów złotych samorząd Mazowsza przeznaczył na remont budynku szpitala w Rudce i utworzenie nowoczesnego ośrodka kompleksowej rehabilitacji. Prace trwały blisko trzy lata.
Ponad stuletni zabytkowy budynek szpitala w Rudce w końcu odzyskał swój dawny blask. W wyremontowanych pomieszczeniach swoją siedzibę będzie miał teraz oddział Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego w Siedlcach, specjalizujący się w kompleksowej rehabilitacji.
Zainwestowaliśmy znaczące pieniądze, bo osiemdziesiąt trzy miliony. Uratowaliśmy dzięki temu obiekt w sensie architektonicznym i w sensie też takiego, powiedziałbym, odzyskania blasku, tak? Oczywiście nadając mu nowe funkcje i bardzo nowoczesne, i bardzo nowoczesne wnętrza. Myślę, że to będzie przyszłościowo bardzo znaczący ośrodek rehabilitacyjny. No, w międzyczasie połączyliśmy ten, to, to miejsce z naszym szpitalem w Siedlcach. Przez to organizm jest silniejszy, wydolny finansowo i y, będzie mógł się rozwijać w przyszłości.
To był cud, kiedy udało się uratować nie tylko substancję tego pięknego obiektu zabytkowego, ale przede wszystkim stworzyć taką placówkę, która rehabilituje, będzie rehabilitowała w sposób bardzo nowoczesny. sto trzydzieści łóżek rehabilitacyjnych, rehabilitacja pulmonologiczna, po udarach, kardiologiczna, ogólna. To wszystko czeka tutaj pacjentów.
Obiekt został gruntownie zmodernizowany. Powstały sto trzydzieści, ponad sto trzydzieści łóżek rehabilitacyjnych z pełnym zapleczem rehabilitacyjnym, znakomitym wyposażeniem. Te łóżka będą służyły pacjentom zarówno szpitala naszego siedleckiego, jak też innych szpitali warszawskich, tak aby pacjenci mogli naprawdę z tego korzystać.
Modernizacja ośrodka kompleksowej rehabilitacji obejmowała przebudowę istniejących oddziałów, rozbudowę budynku o windę zewnętrzną oraz zadaszony podjazd dla karetek, czy wymianę instalacji wewnętrznych.
Jesteśmy dumni, a przede wszystkim jako mieszkańcy, jako ci, którzy tutaj na co dzień obcujemy z tym obiektem, że właśnie w końcu mamy pomysł, znalazł się pomysł na Rudkę.
Pacjenci mają także możliwość skorzystania z rozległych terenów rekreacyjnych powstałych w zabytkowym parku. Na jego terenie powstała tężnia solna oraz siłownia na świeżym powietrzu, zrealizowana w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza.